Jak żyć z zabytkami? Europejskie Dni Dziedzictwa.
Europejskie Dni Dziedzictwa odbywają się w całej Europie, choć na różne sposoby. W Polsce właśnie dziś rozpoczynają się po raz 24 i odbywają się w ten i kolejny weekend września. W całym kraju, w tysiącach miejsc swoje święto mają zabytki, zwyczaje i twórcy. O tym, jak to się zaczęło, rozmawiamy z Małgorzatą Rozbicką, dyrektor Narodowego Instytutu Dziedzictwa.
Geneza Europejskich Dni Dziedzictwa w tym dzisiejszym wydaniu, ona się datuje gdzieś w połowie lat 80. i zaczęło się od takiego pomysłu we Francji otwarcia zabytków, to znaczy otwarcia zabytków, które na co dzień nie są otwarte, prawda, jak Wersal czy inne przystosowane do tego obiekty zabytkowe, ale właśnie obiekty, które na przykład są w posiadaniu osób prywatnych i na co dzień są niedostępne. Poszerzenie jakby widnokręgu rzeczy, które są warte wspomnienia. I poza tym musimy zwrócić uwagę, że mówimy i o tych zabytkach, które oczywiście dla wszystkich jest oczywiste, że to są zabytki i to jest nasza historia i nasza spuścizna, ale przesuwając się poprzez region do małych miejscowości, zwrócenie uwagi mieszkańców, że na przykład są budyneczki czy jakieś elementy, które też są nośnikiem pewnego historii, pewnego dziedzictwa akurat ich regionu, ich miejsca.
Kiedy zabytki są na co dzień obok nas, stają się niekiedy przezroczyste. Aby tak się nie stało, co roku organizuje się ich święto, które
Służą otwarciu ludziom oczu na bardzo wiele elementów ich otoczenia i tego w wymiarze bardziej duchowym i ideowym i tego takiego materialnego w formie zabytków, budynków i sprzętów, które mówią o jakiejś tradycji, czy są naszą spuścizną naszych przodków.
każdego roku na nowo spoglądamy na przedmioty, budynki, tradycje. Upływający czas pozwala nam inaczej ocenić to, co minęło.
Nabieramy perspektywy czasowej do pewnych rzeczy. Pewne rzeczy, które żeśmy wcale nie uważali jeszcze lat temu 30, dzisiaj, kiedy ta perspektywa czasowa rośnie, stają się istotne. W związku z tym do tego kręgu naszego zainteresowania dziedzictwem dochodzą różne kolejne elementy. To tak jak już dzisiaj wiele osób, prawda, nie wiem, Radio Szarotka z lat 60. wspomina z wielką estymą, natomiast jeszcze w latach 70. większość osób wyrzuciłoby je do kubła.
Stare przedmioty, budynki, rękopisy należą do tak zwanego dziedzictwa materialnego, ale istnieje też dziedzictwo niematerialne, zwyczaje, tradycje czy sposób myślenia.
Zabytek przeciętnej osobie kojarzy się czy to z obiektem typu architektury, budownictwa, czy to z pewnym przedmiotem. Czy możemy mówić o zabytkowej łyżce, tak samo jak możemy mówić o zabytkowym budynku mieszkalnym, katedrze, zamku, pałacu. Więc jest to bardziej jakby skupione na pewnym artefakcie. Natomiast niematerialne to bardzo szerokie, choć w pojęciu zabytku, na przykład jeśli się podejmuje decyzję o wpisaniu czegoś do rejestru zabytków, Nieruchomych, powiedzmy, że zostańmy przy tym, to takimi elementami, wyznacznikami, które się bierze pod uwagę, jest wartość danego obiektu, jego wartość historyczna, jego wartość naukowa, jego wartość artystyczna. Oczywiście nie muszą wszystkie naraz występować.
W tym roku Europejskie Dni Dziedzictwa przebiegają pod hasłem Gdzie duch spotyka się z przestrzenią – świątynie, arcydzieła, pomniki.
Europejskie Dni Dziedzictwa. Audycje zrealizowane we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa.